No, dominowałem cię, gościu.
A mówicie o tym, co...
<laughs> Dominował mnie.
Słuchajcie, nie, nie, nie. Oni mówią o tym, co było tydzień temu w Darkroomie.
Ale wstawiaj to na YouTube'a, to ludzie zobaczą.
Stary, no, ludzie zobaczą, ale stary, to nie była dominacja. Przede wszystkim ja się bawiłem z tobą.
No jak nie, gościu? Tak, jeździłeś po każdym, z każdym się bawiłeś.
To była zabawa.
No, co ty, gościu, gadasz w ogóle?
Ej, słuchajcie, nie przerzucajcie się tak tutaj, bo tutaj olejnik płacze nam.
To była zabawa, ale faktycznie, jeżeli widzowie będą chcieli, pierwszy jest bonus w kolejce, ale no nie sądzę, żeby wygrał, ale zobaczymy.
Co bonus, co bonus, co bonus?
O, o. O nie!
Dobra, spokojnie. Dobra, Marcin.
Uwaga, wypadł telefon komuś. Ja go znalazłem jakby co.
Ja się, Marcin, chętnie z tobą zmierzę. Jeżeli bonus ustąpi, to się chętnie z tobą zmierzę. Ale no nie sądzę, żebyś wygrał z Isamu. Byką.
Zobaczymy.
No dobra, Adbuster tak się spiął. Co ty teraz zrobisz? A, to jest ta przedtreningówka słynna.
Czym ja dostałem?
Dzieci w Afryce mogłyby to zjeść.
Co to było? A kanapka.